Are equipped with evacuation slides. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind us are equipped with evacuation slides. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking tobacco products and e-cigarettes is strictly prohibited on board this aircraft, including the toilets. All toilets have been fitted with smoke
Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, serdecznie Was się pozdrawia z cudownego, wielkiego, fantastycznego miasta Londyn. Przyleciałem tutaj na rekolekcje. Więcej Wam o nich opowiem, bo to są dosyć szczególne rekolekcje, potem dalej we vlogu. Niestety jestem tylko przez weekend, w sensie od piątku wieczorem do niedzieli popołudnia, więc nie będę miał okazji jakoś specjalnie Londynu poglądać, a lubię bardzo to miasto, więc będzie tylko parę zdjęć, tak że powiem, z okolic rekolekcyjnych i trochę gadanka. Myślę w ogóle ciekawego, bo to ciekawa historia. No ale chociaż zobaczymy z Londynu parę obrazków, a zresztą kilka razy już byłem, więc dużo vlogów z Londynu było. Dobra, jedziemy z tym vlogiem. No więc słuchajcie, tutaj w ogóle jest przezacny kapłan pod imieniem Bartłomiej czy Bartosz.
Bartosz.
A to jest różnica między Bartoszem a Bartłomiejem, tak?
Chyba w pisowni.
No okej. No więc to jest ksiądz Bartek, który jest tu proboszczem, słuchajcie, u świętego Wojciecha. To jest taka w ogóle dziwna parafia, ja wam to potem jeszcze wszystko powytłumaczam. Teraz jedziemy do kościoła, w którym Bartek jest proboszczem, ale to nie jest polska parafia, tylko angielska parafia. Ale tam będzie msza z Polakami dzisiaj, a jutro jedziemy do innego kościoła, która też nie jest polską parafią, tylko jest anglikańską parafią i tam jutro będzie, że tak powiem, inauguracja tego. Wytłumaczę wam potem. Na razie jedziemy, bo to gdzieś tam w północno-zachodnim czy jakimś tam Londynie.
Tak jest.
Jakieś korki są oczywiście, jak z tego co patrzę, chyba nie zdążymy chyba.
18.
Okej, no więc tam jak ktoś tam czeka, to niech czeka, a my jedziemy. No i w ogóle potem będę tłumaczył.
Słuchajcie, przyjechaliśmy. Tutaj widzicie, jest kolejka do kościoła, którzy próbują wejść na Szustaka, no ale to takie jest życie, może się dostaną. Idziemy na plebanię. Szczęść Boże. Moi drodzy, jesteśmy w tym pierwszym kościele, tak wam już mówiłem, bo mamy tu rekolekcje w różnych miejscach. Właśnie skończyliśmy konferencję. Tutaj są strasznie fajni ludzie, oni od samego początku w ogóle tego naszego spotkania ciągle mnie proszą, pokaż nas, pokaż. Tak, zobaczcie! Więc słuchajcie, właśnie skończyliśmy rekolekcję. Jest co prawda już trochę późno, no ale nie tak bardzo. Idziemy teraz coś zjeść, podobno do jakiegoś tego Hindusa. Ja tu lubię hinduski, dawno nie jadłem. Co prawda jestem na wycince, ale dzisiaj się bardzo cały dzień trzymałem, żeby dużo nie zjeść, bo wiedziałem, że będzie wieczorem jakieś jedzone. No to idziemy zobaczyć, może będzie coś dobrego. Moi drodzy, moi kochani, małe zamieszanie mi się zrobiło z tym vlogiem, dlatego że miało być troszeczkę inaczej. W takim sensie po tej części, którą żeście już widzieli, czyli po tych rekolekcjach w jednym miejscu parafii Świętego Wojciecha w Londynie, teraz właśnie miałem jechać do drugiego kościoła, zaraz o tym więcej opowiem, bardzo ważnego, o tym już mówiłem wcześniej, ale okazało się, że jadąc z jednego miejsca na drugie, wpadliśmy w jakiś straszny korek, w sensie na stadionie w Londynie był jakiś mecz i po prostu wszystko się zakorkowało. Dopadliśmy po prostu na miejsce w ostatniej sekundzie. Potem okazało się, że msza święta, taka ta inauguracyjna, bardzo się przedłużyła i w ogóle ledwo zdążyłem na samolot z powrotem. W związku z tym nie udało mi się nagrać w tym kościele świętego Kutberta żadnych rzeczy, aczkolwiek dzięki uprzejmości ludziom, którzy tam byli na tej uroczystości, zaraz zobaczycie parę zdjęć. Ale kilka słów wytłumaczenia, kochani, bo mówię od początku tego vloga, że wam więcej opowiem, a wam więcej opowiem. O co chodzi? Kochani, w Londynie jest oczywiście bardzo wiele polskich parafii, ja już tam byłem w kilku parafiach. Jest również parafia świętego Wojciecha, której proboszczem aktualnie jest ksiądz Bartek Rajewski, którego już pewnie w tym vlogu widzieliście. Byłem u nich chyba ze 3 lata temu, tak mi się wydaje, na rekolekcjach po raz pierwszy. Bardzo fajne miejsce, bardzo fajna wspólnota. Nie mieli swojego własnego kościoła, tylko od kilkudziesięciu lat, nie pamiętam już 70 czy 80, korzystali z takiego bardzo ładnego miejsca u ojców oratorianów. Kiedy przyszedł COVID i, że tak powiem, działalność religijna została mocno ograniczona w Wielkiej Brytanii, te msze się nie mogły tam odbywać i po COVIDzie Ojcowie oratorianie odmówili im powrotu tam. Nie chcę teraz wnikać w szczegóły, uważam, że to w ogóle bardzo niefajna sytuacja, taka wewnątrz Kościoła katolickiego, no takie rzeczy się niestety dzieją. Generalnie skończyło się po 2 latach szukania na tym, że po prostu tam nie było możliwości powrotu. Szukali miejsca w innych miejscach, w innych kościołach w Londynie, nikt ich nie chciał przyjąć. Większość ludzi mówiła, również księży, w takim razie zlikwidujcie tę parafię, bo to w ogóle bez sensu, żeby ona była. Oni się uparli, uważam, że bardzo z Ducha Bożego, że jednak będzie inaczej. To się w końcu okazało. Przyjęła ich, kochani, i to z otwartymi ramionami wspólnota anglikańska. Właśnie w tym kościele świętego Kutberta, pewnie go zaraz zobaczycie. Kochani, dla mnie to jest bardzo piękne. Rozumiem ból i cierpienie, które oni przeszli. Ksiądz Bartek mi dużo o tym opowiadał przez te 2 lata, kiedy się tułali po prostu jak bezdomni, bez kościoła, bez miejsca, gdzie można by Eucharystię sprawować, gdzie można by ludzi gromadzić i tak dalej. I teraz wreszcie znaleźli miejsce, no właśnie, nie u katolików, tylko u Anglikanów. Oczywiście wszystko jest, kochani, że tak powiem, w zgodzie z Kościołem katolickim i tak dalej. Muszę wam się przyznać, byłem tam 2 razy w tym kościele, w sensie najpierw pierwszego dnia tam miałem konferencję wieczorem z Eucharystią, potem mieliśmy taką tą inaugurację w ogóle całej tej parafii, z której zaraz zdjęcia zobaczycie. Raz, że w ogóle kościół uważam jest po prostu przepiękny, to jest jeden z piękniejszych kościołów, jaki widziałem. Dwa, że słuchajcie, tam jest dwóch duszpasterzy anglikańskich tego kościoła, proboszcz, pastor i diakon. Przefantastyczni ludzie, słuchajcie, tak otwarci, tak przyjaźni, tak chcący wspólnie coś robić. Jeden z nich w ogóle zresztą całkiem nieźle mówi po polsku, bo pracował w Polsce, w Warszawie przez rok. No niesamowita gościnność. Kochani, tak sobie pomyślałem, jakby patrząc na to, co tam się dzieje, nie? I też na to, że przez najbliższe lata prawdopodobnie, miejmy nadzieję, Kościół polski będzie, w sensie katolicki, będzie spotykał się u Anglikanów. Będą pewnie różne rzeczy robić razem, będą się razem też modlić. Oczywiście każdy zostaje przy swoim obrządku i tak dalej. Ale bardzo piękne jest to, że tak powiem, poprzez gościnność nastąpiło spotkanie. Kochani, ja nie chcę powiedzieć, że różnice teologiczne nie są ważne. Pewnie, że są ważne. To nie jest tak, że mamy bezrefleksyjnie przyjmować cokolwiek, w ktokolwiek, co tam wierzy. Chociaż akurat uważam, że Kościół anglikański jest nam bardzo bliski i to wręcz bardziej takie, myślę, historyczno-polityczne rzeczy zaważyły na tym, żeśmy się po prostu rozjechali, a nie teologiczne, naprawdę. I gdybyśmy tak naprawdę bardzo chcieli, to byśmy się chyba bardzo szybko, że tak powiem, zjednoczyli. Chociaż też jakby odłamów Kościoła anglikańskiego jest kilka, nie? Akurat myślę, że ten właśnie w Kościele Świętego Kutberta jest jednym z takich znam najbliższych. Ale kochani, prawdziwy ekumenizm, prawdziwe spotkanie się z drugim człowiekiem nie polega na tym, że usiądziemy i ustalimy wspólnie wszystkie rzeczy ideowe, teologiczne, myślowe, filozoficzne i tak dalej. Nie. Zaczyna się od tego, że staniemy się domem jedni dla drugich. Anglikanie tutaj okazali się absolutnie prawdziwymi chrześcijanami, gdzie dali nam swój dom, mówią, możecie tutaj się czuć jak u siebie w domu. I kochani, to nie były tylko słowa, jak rozmawiałem z tymi ludźmi, naprawdę oni się bardzo cieszyli w ogóle, że my tam będziemy.
że możemy razem w ten sposób funkcjonować. Kochani, ja nie cierpię w Kościele katolickim takiego gadania właśnie, że ekumenizm polega na tym, że wszyscy powinni się nawrócić i po prostu stać się katolikami. Kochani, najpierw to my się musimy spotkać, my musimy usiąść, my musimy się pokochać, my musimy się ugościć, my musimy razem kiełbasę zjeść, my musimy sobie stworzyć nawzajem miejsce, gdzie będziemy wspólnie żyć, razem działać, kochać, pomagać. A to nas, jestem przekonany, doprowadzi w końcu do jakiejś jedności. Kochani, bardzo piękne jest to, co się tam wydarzyło w tym Londynie. Bardzo się w ogóle cieszę, że mogłem wziąć w tym udział w tej inauguracji tego nowego miejsca. Oni tam w tej chwili już co tydzień będą odprawiali sobie mszę świętą, teraz remontują też takie pomieszczenia tam na dole w kościele, gdzie będą mogli się spotykać, taka kawiarenka i tak dalej. Kochani, jeżeli jesteście w Londynie, to bardzo was serdecznie zapraszam tam do tej wspólnoty. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ja już to o tym pisałem na Instagramie, jeżeli ktoś tam śledził mojego Instagrama, to pewnie widział. No, o tym świętym Kutbercie, bo to jest taki święty, którego ja wcześniej nie znałem. Ten kościół jest pod wezwaniem świętego Kutberta. A w ogóle w tym kościele, kochani, jest dominikanin, w sensie jakiś święty dominikanin jest w prezbiterium na górze. Ja jestem przekonany, że to jest chyba święty Dominik, bo ma takie atrybuty jak Dominik. Aczkolwiek nie widziałem nigdy takiego przedstawienia. Tam próbowaliśmy z miejscowym proboszczem, tym anglikańskim, dojść do tego, a on też nie wiedział. Ale jest dominikanin w ogóle w tym kościele. Ale święty Kutbert, kochani, bardzo piękna jest z nim historia, bo sobie trochę o nim poczytałem, żeby wiedzieć, z kim mam do czynienia, w sensie w jakim kościele jestem. Święty Kutbert to był kaznodzieja, w ogóle bardzo wybitny <clears throat> i on kiedy głosił kazania, to działa się bardzo fajna rzecz na jego kazaniach. Zły słuchaczom, którzy słuchali jego kazań, podpalał domy. W takim sensie, kiedy on na przykład był na jakimś placu i wokół były domy ludzi, tak, którzy mieszkali tam, wychodzili, żeby go posłuchać, to ich domy zaczynały płonąć. I wtedy święty Kutbert mówił im, że to nie jest prawdziwe, że to jest iluzja i żeby zostali na miejscu. Jak tylko zostaną na miejscu, nie polecą do tych domów ich ratować, to zobaczą, że to jest tylko iluzja, że one się tak naprawdę nie palą, tylko to jest takie oszustwo złego, żeby ich odciągnąć od Pana Boga. Oczywiście część leciała do tych swoich domów, ale część zostawała. Okazało się, że to była iluzja. Zły po prostu robił takie oszustwo, żeby tylko ludzi odciągnąć od słuchania tego Słowa Bożego, które święty Kutbert głosił. Kochani, takich oszustw w naszym życiu, również w tym wymiarze jedności, nie? Ale nie tylko, w ogóle w naszym życiu, jest bardzo dużo. Zły nieustannie, kochani, nas oszukuje, żeby nas od Pana Boga odciągnąć. Nigdy się nie dajcie odciągnąć Panu Bogu, przepraszam, złemu od Pana Boga. <clears throat> Nigdy nie pozwólcie sobie uwierzyć w te iluzje. To są, kochani, takie iluzje, wiecie, że jesteśmy do niczego, że nigdy nam nie wyjdzie, że zawsze będzie źle, że Bóg nas nie kocha, że na pewno nam się w życiu nie uda, że przegraliśmy, że nie ma dla nas ratunku i tak dalej. To są wszystko oszustwa. To są wszystko oszustwa, w które nie wolno wierzyć, bo one nas mają odciągnąć od Pana Boga.
Nie wierzcie, kochani, szatanowi, nie wierzcie złemu, nie wierzcie w iluzję szatana. Trwajcie przy Panu Bogu, przy Słowie Bożym i, kochani, budujmy nawzajem dla siebie świat pełen miłości. Nie podziałów przez nasze idee, przez rzeczy również ważne, to jasne, o których warto rozmawiać, ale przede wszystkim usiądźmy razem i się kochajmy, bo od tego zaczyna się chrześcijańska jedność. Zobaczcie, kochani, ten przepiękny kościół i tą uroczystość tego rozpoczęcia w tym kościele świętego Kutberta. A potem będziemy wracać do domu i koniec tego vloga. Moi drodzy, wam zapomniałem jeszcze powiedzieć, to już będzie zupełnie teraz na koniec w tym pożegnaniu. Miałem w ogóle super sprawę, jak wracałem z tego. Tak wam mówiłem, przedłużyła się tam msza. To jest tak, że miałem tam chyba o 17:30 samolot z Londynu do Warszawy i miała się msza, że tak powiem, tak skończyć, żebym spokojnie mógł wsiąść w metro, pojechać na Heathrow i polecieć. Msza się przedłużyła jakoś o 40 chyba czy 50 minut, więc nagle się okazało, że jestem w ciemnej zupełnie tej. No właśnie. I już na koniec, jak się ludzie zaczęli prawie że rozchodzić, krzyknąłem tam z ambony, słuchajcie, może tu jest ktoś, kto jest samochodem, mógł mnie zabrać na lotnisko. Zgłosił się taki młody człowiek, mężczyzna, to jak się okazało, słuchajcie, miał Porsche i tym Porszakiem po prostu popruliśmy przez cały Londyn. Zdążyłem w ogóle na samolot, po drodze zresztą żeśmy fajnie pogadali, ale no w różne mi się już sposoby udawało na lotniska zdążyć, ale Porsche to jeszcze nie jechałem, więc w ogóle super sprawa. Kochani, tyle na dzisiaj w tym vlogu. Ściskam Was, pozdrawiam, błogosławię, miejcie się proszę dobrze, najlepiej na świecie i do zobaczenia w następnych. Z Bogiem, pa pa!